W tańcu towarzyskim tradycyjnie przedstawia się pierwszego partnera. Dlatego, że partner prowadzi i daje partnerce poczucie bezpieczeństwa, jakim, jakim jest rama. Partnerka w idealnym układzie wypełnia tę ramę i w ten sposób tworzy się dzieło sztuki. Wy jesteście takim dziełem sztuki, dlatego że pod każdym względem i estetycznym, i poziomu, który reprezentujecie, i niezwykłej klasy, którą macie w sobie, to jest wszystko na najwyższym poziomie.
Bardzo dziękujemy, naprawdę.
Dziękujemy raz jeszcze. Dziękujemy.
Dla mnie wciąż zdumiewające jest to, jak można przyzwyczaić ciało do takiej postawy, do takiego ruchu, do takiej maniery, jakiej...
Tylko dwadzieścia lat.
<laughs>
Proste.
Jedyne.
Niektórzy ludzie mają coś takiego z tatuażami, że niby patrzysz, podoba ci się to, jak ktoś inny to ma, ale ja bym nie chciał tak.
Ja powiem tak, z tańcem towarzyskim jest tak, jak się spróbuje, on uzależnia, więc
Możesz spytać Michała.
Tak, zdecydowanie.
tak, jak się zacznie,
Nie mogę się tego pozbyć.
Ja coś tam liznąłem w życiu.
Nie mogę się tej maniery pozbyć w ogóle. <laughs> Ruszania biodrami. Nie wiem.